Dzisiaj około godziny siódmej na drodze krajowej numer trzy pomiędzy miejscowościami Rosin a Świebodzin doszło do zderzenia dwóch samochodów, samochodu ciężarowego z samochodem osobowym. W, w, w wyniku wypadku na śmierć poniosły na miejscu trzy osoby jadące w samochodzie osobowym. W chwili obecnej trwają czynności mające na celu wyjaśnienia przyczyn tragedii. Trasa jest zamknięta, policja zorganizowała objazdy.
W dniu dzisiejszym około godziny siódmej doszło do wypadku drogowego. Wstępne ustalenia wynika, ze wstępnych ustaleń wynika, iż kierujący samochodem osobowym marki Nissan, wyprzedzając kolumnę pojazdów, zjechał na przeciwległy pas ruchu i uderzył w samochód ciężarowy marki Scania. Trzech pasażerów samochodu osobowego poniosło śmierć na miejscu. Przeprowadzono oględziny, trwają czynności. Będziemy dokładnie ustalać przyczyny wypadku. Są to mężczyźni, dwóch jest z Wałbrzycha, jeden jest z Gliwic, w wieku od czterdziestu do trzydziestu lat.